Siemaneczko widzowie, z tej strony ELzard, witam w kolejnym odcinku z rynku Steam. Dzisiaj pogadamy o tym, jak rozłożyć swój budżet do inwestowania, co jest dosyć obszernym tematem, no bo tutaj mamy kilka czynników, które są naprawdę ważne, typu wasz budżet, co jest po prostu najważniejsze, i ryzyko, czy chcecie ryzykować, czy chcecie nie ryzykować. Są dwie rzeczy, które tak naprawdę to jest taka kategoria, jak to wszystko ma działać i tak dalej. Postaram się wam to wszystko uśrednić, jak to ma wyglądać, może bardziej dla początkujących to film, w sumie tak to na to by wychodziło. I co? Na szybkim wstępie jeszcze SkinsMonkey, jeżeli chcesz wymienić swoje skiny, to link do strony oczywiście w opisie. Darmowe $5 wraz z kodem ELzard przy wymianie. Do tego stronka nie liczy cen naklejek, przez to wyjmiecie po prostu mnóstwo craftu ze strony i naprawdę troszkę tutaj tego znajdziecie. Troszkę też dużo drogich nawet craftów, które możecie potem sprzedać drożej na rynku Steam, jeżeli coś się wyznajpi. Do tego przy wpłacie wraz z moim kodem dostaniecie 35% bonusu do doładowania. Przy doładowaniu $100 darmowe $35, przy doładowaniu $1000 darmowe $350. Linkacz w opisie, a my możemy przechodzić do filmu. Kurczę, usunę tego painta starego z tamtego filmu i odpalę nowego. Co mamy? Więc tak, pierwsza rzecz. Widzowie, budżet, tak? Budżet może być mały, duży lub średni. Ja tutaj jakoś to rozdzielę. Budżet. Mały budżet. No od 0 zł, logiczne, do tutaj jakichś 300 zł bym powiedział. To są takie małe budżeciki jeszcze, tak? Do 300 zł. Ktoś powiedział do 100, dobra, uznajmy, że do 300 tutaj. Generalnie mały budżet od 0 do 300. Teraz tak, teraz wybieramy poziom, czyli czy chcemy ryzykować, czy chcemy nie ryzykować. Ja jestem zawsze fanem tego, by nie ryzykować. Dlaczego? Żeby jak starać się zrobić jak największy procent z jak najmniejszym, jakby z najmniejszym ryzykiem, tak? Czyli staramy się jak najwięcej zarobić po prostu z małym prawdopodobieństwem straty, czyli coś, co jest po prostu klarowne. Generalnie ciężko jest rozłożyć budżet w małych kwotach, no bo wtedy tak, uznajmy, że chcemy kupować skrzynki, chcemy kupować naklejki i chcemy wchodzić w każdy event lub jakieś karnetowe rzeczy. Ja na przykład polecam trzymać zawsze budżet na jakieś karnety czy coś w tym stylu, no bo jeżeli taki karnet wchodzi, to potrzebujemy budżetu, tak? Więc zawsze ten budżet musimy posiadać w ekwipunku, no bo karnet na przykład bardzo jest wiele sposobów na zarobek, nie będę tutaj teraz tłumaczyć jakich, ale no przydałoby się mieć ten budżet. Plus przydałoby się poczekać na najniższą możliwą cenę i to już nieznaczne od budżetu, zawsze jest najlepiej inwestować jak najniżej. Przy takich małych kwotach Ja bym to po prostu skromnie sobie rozdzielił między jakieś skrzyneczki, które mamy wybrane, uznajmy. Nie będę tutaj wchodził w szczegóły, bo tak to ten film mógł trwać z 2 godziny, byśmy tak gadali o tym. Więc wybrałem sobie tutaj jakieś wybrane przeze mnie skrzyneczki. Wybrane jakieś naklejki, glittery na przykład, papierów bym kupił, tylko tutaj problem z magazynami, bo w takim małych ekwipunkach nie ma sensu kupować magazynów, więc po prostu tych papierowych naklejek troszkę mniej by się to przydało, ale można też tam po stówkach z jakieś 3-4 stówy można kupić takich naklejek, jakieś tam glitterki dokupić i jakieś holoski może z eventów konkretne, jakie byście wybrali. Do tego skrzyneczki, klasyk, skrzynka klasyk, nie wiem, albo pod wywalenie z dropu grać, albo po prostu jakieś spokojne long termy, typu właśnie jakieś pryzmaciki, coś, co będzie spokojnie w ekwipunku rosło. Zostawić sobie jakieś skromne pieniążki na jakieś operacje, typu właśnie takich 200-300 zł, to na przykład zostawić jakieś 5 dyszek, czy tam 4-3 dyszki na zakupy lekkie, no jak kto woli. Generalnie w trakcie operacji opłaca się bardziej kupić karnet, bo jak kupimy, to i tak z niego wyjdziemy dużo, dużo na plus, no bo jednak tam można kupić 50 skrzynek, które są no warte dużo, dużo więcej w czasie, więc tak naprawdę no tutaj jak kto woli w takich małych budżetach. Przy większych budżetach, czyli to bym dał od 300 zł do jakichś tak naprawdę już uznajmy tysiaka może, to takie średnie budżety. I duże już tutaj oznamy od 1K, czemu ja tak nie piszę 1K? No 1K no to do nieskończoności, prawda? Tutaj to może być do wszystkiego. Więc 300 zł, 1000 zł. No tutaj już jest taki budżet, który nam jednak pozwoli, wiecie, zaopatrzyć się i w skrzynki, i w jakiś zestaw, nie wiem, suwenirki dodatkowo sobie zakupić i nam pozwoli rozstawić się w naklejki i zawsze będziemy mieli troszkę tego budżetu na jakieś zmiany, typu na jakieś flipowanie pieniędzy i tak dalej. Do tego, no naprawdę mnóstwo rzeczy. Można by się tutaj było rozgadywać, ale właśnie jakieś karnety, jakieś nowe eventy z naklejkami, które chcemy zainwestować na promocji. Tutaj mamy te tutaj właśnie rzeczy. Teraz znów rozdzielamy ryzyko. Ryzyko między ryzykowaniem a nieryzykowaniem. Jeżeli nie ryzykujemy, to wiadomo, to ten sam etap. Skrzynki, naklejki, tylko że więcej budżetu, więcej rozdzielamy, zostawiamy coś na karnet i tak dalej. Jeżeli chcemy ryzykować, to tutaj opłacałoby się grać pod jakieś short termy i tutaj mnóstwo, naprawdę mnóstwo rzeczy może być. Bo tutaj od grania jakichś eventów typu drużyny grają i możemy nawet sobie kupować naklejki drużyn, które obstawiamy, że wygrają jakiś finał, bo wtedy często są piki. Pod granie na przykład, że drużyna zostanie wywalona i zakupienie na przykład jakichś naklejek, że drużyna upadnie. Jak drużyna ma swoje gorsze czasy, to możemy na przykład kupować dane naklejki. Naprawdę tutaj mnóstwo jest ciekawych sposobów na takie dorobienie się. I Tutaj przy średnim budżecie już powiem tak, już można się coś pobawić, bo mamy ten budżet pozwalający nam na to rozdzielić coś, co jestem fanem, typu rozdzielamy połowa inwestycji naszych idzie pod long terma spokojnego, a druga na przykład połowa budżetu staramy się jakoś fajnie coś robić i ryzykownie tym budżetem rozdzielać. I jeżeli tutaj to tutaj by się różniło w naszym ekwipunku droższym od 1000 wzwyż, tak szczerze to nic. Po prostu mamy większy obszar tego, że możemy sobie większą ilością kasy tutaj ryzykować i tyle. I po prostu lepiej to rozdzielać na jakieś inne rzeczy. Czy tutaj nawet mogą dojść w takich wysokich, w takich naprawdę drogich ekwipunkach jakieś kosy drogie, które są skinami, lub jacyś agenci, granie pod ryzyko, że na przykład nie będzie karnetu i ci agenci będą jeszcze rośli. Co jest, kurczę, według mnie w kurwę ryzykowne i według bardzo mało zyskowne. No ale tutaj wiadomo, można już się inaczej bawić, to są już duże budżety. Lecz jednak jak nie chcemy tracić, to jednak idziemy tym jednym prostym pod zachowanie algorytmem, który powinien nam działać. Więc mam nadzieję, że coś tutaj pomogłem, chociaż trochę. Jeżeli tak, to może zostawić widzu suba. Trzymajcie się, życzę miłego dzionka. Cześć, cześć.